To ty. E, cześć.
No witam w końcu, witam.
Dobra, widzowie, jestem poszukiwany! Oni mnie szukają. Normalnie Leon i Olek po całym Palionowie, widzowie, chodzili, ja ich tam gdzieś widziałem. Ej, ej.
A ty, Leon, myślisz, że on jest tu w domku, bo ja mam naprawdę jestem na niego wkurzony teraz na niego.
Gdzie jest ten głupi Bolo? Nie, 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 Bolo ma przekichane.
Nie.
Gdzie on jest?
Nie, Przegimrumie go nie ma, ale w takim bądź razie rozwalę mu kompa chyba, co?
Chodź tutaj, ty. O, wezmę sobie jeszcze mu z automatu trochę puszek, <laughs> jak już tu jestem. Ale masakra, gdzie on jest? No pożałuję tego, że nam się włamał!
Po co mu zabrałem teraz?
Nie.
Minigana mu ukradłem z gabloty.
Nie.
Ja nie mogę, mamy tego jego minigana.
Drugi minigun mi wziął. Nie, dobra.
No, skoro on nam wchodzi i się włamuje, to, to w takim bądź razie też mu się włamie i zabiorę wszystko, co z jego.
Dobra, nie ma go tu, musi być gdzie indziej. Chodź, szukamy go. Ja nie mogę,
Ej, a w kiblu
Nie.
głupi Bolo.
widziałeś go może, czy jest w kiblu?
Pożałuję tego. E, nie, w sumie nie sprawdzałem.
Nie, widzowie, nie idą chyba. Ja nie wiem, poszli, poszli czy nie?
Tu na kapie nie ma. Ej, ej, gdzieś może będzie na piętro, chodź na piętro, może u góry będzie się tam schował.
Nie, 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 nie.
Głupku, na pewno go tam nie ma. E,